Dobry wieczór, widzowie. Sorry, że się nie odpalam, ale ze względów zdrowotnych mam odpoczywać i się regenerować. Sorry, że yy, kiepsko mówię, ale mam yy, po prostu obrzęk lewej strony yy, buzi i mam uszkodzone też dziąsła. Ze, ze względu na to słabo mówię i, i mam ogólnie mowę oszczędzać i tyle. Dlatego nie chcę się odpalać i nadwyrężać jamy ustnej. Więc wybaczcie yy, mi ten przestój. Dziękuję wszystkim za zrozumienie, jak i za wszystko inne. Yy, co do kanału, kanał jest na razie wstrzymany. Mam sześć dni na podjęcie jakichkolwiek działań, żeby się dogadać z panem Michałem Wiśniewskim, jak i z panem terapeutą. Jeśli tego w ciągu sześciu dni nie zrobię, kanał mi usuną. Dziękuję za yy, no, wysłuchanie i proszę, żebyście nie drążyli więcej tego tematu. Dobrej nocy życzy Mati Wiśnia, a ja staram się wrócić jak najszybciej do zdrowia. Cześć.